Witajcie kochani, a co ze świata zwierząt na sobotę, na ósmego marca? Moje kochane kobiety, wszystkiego najlepszego z okazji waszego święta. Dzień Kobiet. Co zwierzątka nam powiedzą na ten dzień, jaka energia? O proszę. Antylopa. Co to dla nas oznacza? Sobota w pełnym ruchu, tu się coś zaczyna albo po prostu nabiera tempa. Życie nabiera tempa, antylopa. Coś mo- możemy zacząć albo coś wreszcie skończyć, kontynuować. Ale to jest coś takiego, że to, co zrobimy w ten dzień, w tą energię, w tego ósmego marca, spotęguje nasze hmm, rezultaty. Że to, jak przedsiębiorczo podejdziemy do tych, do tych czynności, które zrobimy tego dnia, one po prostu nabiorą takiej prędkości i takiego wymiaru. Hmm. Także dawno odkładane rzeczy to już, to już teraz, to już teraz. Zaczynamy, robimy. Jedziemy z tym tematem. To się na pewno uda i to będzie sprawne, szybkie, przedsiębiorcze. To jest w ogóle duże powodzenie w sprawach finansowych i w karierze. W biznesach coś takiego. Weźmiemy sprawy w swoje ręce profesjonalnie. Nie po łebkach, tylko konkretnie weźmiemy się do roboty z czymś, z jakimś projektem. Albo to po prostu ułożymy sobie w głowie i to już nabierze tego ruchu do przodu. To już nie ma co zwlekać. Idziemy do czytanki jeszcze. Tak. To jest super totem zwierzęcy, antylopa. Impet, z jakim duch antylopy wkracza w twoje życie, stanowi przypomnienie, że twój osobisty rozwój jako potężnego współtwórcy właśnie przyspieszył. Wiadomość jest jednoznaczna. Czas się ruszyć właśnie. Ustawić intencje i podjąć działanie w celu urzeczywistnienia swoich marzeń. No, także działamy, kochani. Możesz mieć bardzo intensywne odczucia, a przy tym ważne jest, byś dobrze wykorzystywał teraz tę energię. Tu i teraz. Działaj, działaj, rób.
Wszystko, co ci przyjdzie do głowy, chociażby spisz i przystąp do tego, co już możesz. Od razu, niezwłocznie. Jeśli opracowałeś plan swojej kariery czy zdobycia sporych pieniędzy, zacznij go wdrażać w życie. No, widzisz? Okej. Jeśli pytasz o związek, wykonaj pierwszy krok. No właśnie. Wiedz, że intencje, jakie uruchomiłeś, zaczynają się właśnie materializować. Z niezwykłą szybkością. To już się materializuje. Te założenia. Hmm? To już działa, to już działa. Więc zachowaj czujność i nie zostawaj w tyle. Gdy antylopa woła, byś się pospieszył, robi się naprawdę ciekawie. Także kochani, dzień marca, ósmego marca, Dzień Kobiet. To będzie się działo. No, taki gorący weekend się zapowiada, słuchajcie. Super. Życzę Wam galopującej antylopy. Działajcie. Do zobaczenia. Pa!